Wiele nietypowych pojazdów transportowych przystosowanych do działania w trudnym terenie. Pojazdy te zwykle nie wchodziły do produkcji seryjnej, ale zdobyte przy pracy nad nimi doświadczenie pozwalało na dopracowywanie innych konstrukcji. Jednym z takich prototypowych pojazdów terenowych był Ził-132. Prace nad pojazdem, którymi kierował Jurij Sobolew, ruszyły pod koniec lat 50., a jedyny prototyp zbudowano lutego 1960 roku. Ził-132 posiadał szoferk N z ciężarówki Ził-131, zmodyfikowaną skrzynię biegów pochodzącą z Ziła 157, a całe podwozie zostało zaprojektowane od podstaw i składało się z sztywnej podstawy, do której przymocowano 6 kół, każde napędzane i niezależnie zawieszone, 2,5 m szerokości i 2,7 wysokości oraz ważył od 6,4 do 7,5 tony w zależności od zastosowanych opon. Ponadto mógł transportować ładunek o masie do 4,5 tony. Napęd stanowił ośmiocylindrowy silnik ZIL 375 o mocy 180 km i pojemności 7 litrów. Początkowo Ził-132 posiadał ręczną skrzynię biegów, ale w trakcie testów zamieniono ją na automatyczną przek. Ładnie z Ził A135E. Prędkość maksymalna wynosiła 67-70 km/h na drodze. Przy spalaniu około 55 listu km powstał jeden prototyp, który intensywnie testowano, wielokrotnie przebudowując jego nadwozie oraz zmieniając koła. Pojazd testowano z szerokimi oponami balonowymi do jazdy w bardzo trudnym i grząskim terenie oraz z bardziej standardowymi. Niestety prototyp uległ zniszczeniu w pożarze we wrześniu 1992 roku. Wcześniejsze testy Ził A132 były bardzo udane, w związku z czym podjęto decyzję o ich kontynuowaniu w oparciu o nowy pojazd. Pojazd miał 7,1 metr długości.